Zdjęcia zrobione w idealnym momencie. Skądś to już znamy, prawda? Tak, znamy, bo na moim kanale pierwszym odcinkiem właśnie był odcinek tego typu, który wam się bardzo spodobał, wiem, dlatego dzisiaj lecimy z drugim odcinkiem. Przypominam wam, że dziesięć tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek zdjęć zrobionych w idealnym momencie. Na pierwszy plan wysuwa nam się jakiś gościu, który sobie zrobił zdjęcie podczas chyba palenia się, mam nadzieję, nie jego domu, albo w sumie mam nadzieję, że jego, bo nie wiem, czy mi by było tak do śmiechu, gdyby mi się palił dom. <laughs> Niby zdjęcie rodziny i niby wszystko jest spoko, dopóki nie zauważycie, że ona tego badyla mu włożyła w oko. To jest dobre. Zdjęcie z ptakiem. To zdjęcie jakby chyba ma obrazować tego owada, ale mnie bardziej zastanawia, co się stało z tą wodą tutaj. Co to są za jakby takie wystające rzeczy z niej? A tu ptak robiący kupę. Tutaj coś się wywalił na rowerze, chyba było to bolesne, bo widzę, jak już leci na twarz. Chociaż ciekawe, jak się wywróci na tym rowerze, skoro jest tak płasko. To jest zdjęcie naprawdę zrobione w idealnym momencie. Nie wiem, co tu jest lepsze. Czy oni tutaj na pierwszym planie, czy ta wystraszona babka na drugim? Tu jest jakby... chyba się poślizgnął na tym zdjęciu. Kot próbujący wydostać się z basenu. Dobrze to znam. Znaczy, dobrze pamiętam, jak mój kot kiedyś wpadł na przykład do wanny. No i dobra, do basenu też go kiedyś wrzuciłem, jak miałem pięć lat. No i faktycznie jakby uciekał w panice. Niemal się odbijał od wody. <laughs> Wszystko super, tylko ta wypadająca kawa z ręki. Tutaj tak samo, bardzo twarzowo, a tutaj świętowanie pizzy. Już niestety wydaje mi się, że jego uśmiech po tym zdarzeniu nie wyglądał tak samo, o ile wyglądał jakkolwiek, bo nie wiem nawet, czy się uśmiechał po tym wszystkim. I to zdjęcie naprawdę pewnie byłoby ładne, byłoby świetne, bo już widzę po samych kolorach, że ktoś, kto robił to zdjęcie, znał się na rzeczy. No ale niestety, wiatr popsuł wszystkie plany. A tutaj jego planów pewnie nie popsuł nikt, ale za to, no nie wiem, no z jednej strony albo tu wypada z dupolota, albo tańczy breakdance'a na śniegu. Wydaje mi się, że bardziej breakdance jest prawdopodobny. Piękny dzień, kiedy sobie siadacie, chcecie sobie nalać winka, ale niestety, no trochę, trochę sobie nie trafiacie do szklanki. Ale to zdjęcie jest mocne, czyli to jest pewnie bocian, który jakby, nie wiem co robi, no nie chciałbym powiedzieć, że się odbija od wody, ale na pewno jakby wyciąga nogi z wody. Nie wiem, jaka jest geneza tego zdjęcia, ale chyba raczej nie o to chodzi, by nad tym rozkminiać. Po prostu to zdjęcie jest kozackie. Małpa w restauracji. Całkiem spoko małpa, która wygląda strasznie, ale zarazem bardzo ciekawie i przyjemnie. Strasznie, przyjemnie i ciekawie w jednym. Niezłe kombo walnąłem. Co się dzieje na tym zdjęciu, to musimy ogarnąć. To znaczy, ktoś chyba wylał gdzieś tutaj wodę. To znaczy, tak przynajmniej wnioskuję po tym, że tutaj wszędzie jest mokro. Widzę też jakby Każdy ma tutaj swoją bajkę. Ten chyba chciał złapać jak najwięcej do buzi. Ała, jęga. To musiało być bolesne. Zresztą te bloki jęgi nie są takie zwykłe. To są naprawdę duże stolce. O nie, o nie. Powiedzcie, czy ten dysk jest do rzucania w dal, czy coś? To jest chyba, chyba takie coś jak na przykład na olimpiadach, nie? Że biorą i po prostu rzucają, ale nie wiem, jak to się stało, że on walnął nosem tutaj. Moja dziewczyna otwierająca paczkę snacksów przy mewach. Rzuciły się skubane od razu, a widać, że ona, ona chyba nie chciała im tego za bardzo dawać, bo już widać to odchylenie w tył. To nie wiem, czy było, ale to jest też ciekawe, kiedy sobie ćwiczycie rano jogę, a tutaj nagle wam wlatuje jakiś ptak do domu. I że do tego, kto robi te zdjęcie? Nie rozumiem. O nie! Czy to jest kung fu kurczak? Tak, ewidentnie to jest kung fu kurczak. O nie, kiedy uciekacie przed bykiem i musicie wskakiwać do wody. Niby wszystko fajnie, tylko skąd się tam wziął byk? I dlaczego ich gonił po molo? Wszyscy są poważni, ale ten jeden, ten jeden musiał sobie ziewnąć. Ała, to, to wygląda na bolesne. O nie, rekin nabił się na wędkę i jeszcze wyskoczył z wody i jakby jest to wszystko widoczne. Refleks mamy, no tak, to jest ewidentnie mama na medal. Dziecko spadło, już dawno leży na ziemi, ale mama się patrzy w ogóle w inną stronę. Wow, to są takie zawody na longboardach, jak jeżdżą. Tylko co tu się stało? Aha, rozumiem, ten dzieciak chciał szybko przebiec przez tor. No ale niestety, jak widać, przez niego mogło zajść parę komplikacji. Ja próbująca zrobić selfie i ten kot, który się wgryza w udo. Na co się patrzysz? To jest ta mewa, która leci, znaczy, czy to jest mewa? Chyba, chyba nie, nie jestem pewien, ale <laughs> faktycznie przylatuje, jakby się patrzyła z jakimiś wątami na ten aparat. To zdjęcie wydaje mi się, że nawet kiedyś już gdzieś widziałem. Takie trochę klasyczne. A tu co się stało? Ktoś musiał wpaść do wody, a z branch, branch jakiś wpadł. A co to jest branch? Gałąź! Gałąź wpadła do wody. Trzeba było od razu napisać, że gałąź. Dobra, wiem, że to było po angielsku, już nie bądźcie tacy mądrzy. O nie, <laughs> o nie, o nie. Ten gość jest szczęśliwy. Tak samo jak ten ptak, który właśnie zbliża się do swojego łupu. Czy to jest hokejarz, który wleciał nad barierę z szyby i ją rozwalił niechcący? Na to wygląda. A, on nie pisze, że to on tutaj podczas jakby celebrowania wpadł na tą szybę, więc może wymachiwał tym kijem ze szczęścia i no i wmachnął za mocno i za daleko. O nie, to jest zdjęcie, które jest chyba koszmarem każdej mamy. To znaczy każda mama ubierająca dziecko na biało raczej ostatnie, czego by chciała, to to, żeby to dziecko się znalazło jeszcze w brudnej kałuży z tym wszystkim, co ma na sobie. No niestety, to wygląda smutno. A to jest selfie na górach, tyle że to, co tu jest, to prawdopodobnie, w sumie nie wiem, jakby zdjęcie jest bombardowane przez trzmiela. Czy to jest trzmiel?
Jakby ta plamka nie wygląda jak trzmiel, ale możliwe, że, no nie wiem, nigdy trzmiela na oczy nie widziałem. Nie wiem. Miało być takie fajne zdjęcie z wakacji. Już widać cały ten klimacik, czyli skrzyżowane nogi, wysunięte do przodu, oczywiście na jakimś dywaniku mięciutkim, jakiś ładny krajobraz w tle z niebieską wodą, no i herbatka, wiecie, że strefa chillu, tak centralnie na środku. No ale nie wszystko poszło zgodnie z planem i herbatka się wylała. Ten moment, kiedy pies zobaczył latającą pszczołę. Ej, bo tutaj faktycznie pszczoła lata. A tutaj to jest też idealny moment. Jakby jest tutaj pewnie wiele ciekawych momentów i zastanawiam się, czy to jest kibel? <laughs> Trochę tak wygląda. Ten gość jak spadł, to w sumie nie wiem, chyba musiała mu się noga złamać, bo to jakoś tak nienaturalnie. Wyobraźcie sobie, że ten dzieciak zamiast spadać z deski, byłby wstawiony na jakiś tor, na przykład w biegu na sześćdziesiąt metrów. Wygląda jak sportowiec biegnący z prędkością światła. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda. O kurcze! To jest ryba jedzona przez aligatora. Idealny moment. O nie! Nie wiem, w co one grają. Aha, wiem, w co one grają! One grają w takiego hokeja, ale na piłkę. I bez łyżew. Też takie coś grałem niejednokrotnie. Fajna zabawa jakby. No i właśnie zawsze się bałem, że ktoś mnie za mocno uderzy tym badylem, co właśnie się stało na tym zdjęciu. I też w twarz. Auć. Pszczoła podlatująca do kwiatka. Nie wiem, czy to, co na tej ma, to nie są przypadkiem pyłki? To wygląda, jakby to były pyłki z tego, nie? To zdjęcie jest naprawdę zrobione w idealnym momencie i w idealnym oświetleniu. To znaczy takim pod słońce, żeby wszystko było czarne. Zaraz, o co tu chodzi w tym zdjęciu? To są kogoś urodziny, tego tutaj na prawo. I on tu coś <laughs> wypluł z siebie podczas robienia zdjęcia. Wielka walka pomiędzy ptakiem a jakimś robakiem, pewnie pszczołą. Ej, ale ten ptak wygląda lekko strasznie. Czy on naprawdę złapał żabę, która po prostu przeskakiwała? Znaczy to, czy złapał, to tego nie wiemy, bo to są zdjęcia zrobione w tym momencie, ale co się działo później, no to możemy tylko spekulować. Jakby, no, ma skilla i dziwną szyję. O nie, co jest? Na początku myślałem, że to są dwie osoby. Okej, to raz. A dwa, jak ona tu wpadła aż do kolan? Chyba do kolan, nie wiem, bo jest tak dziwnie jakoś szeroka i dziwnie stojąca, że nie potrafię za bardzo wyrenderować, co się tu dzieje, ani do jakiej głębokości jest zanurzona. Osoba robiąca to zdjęcie dopiero po jakimś czasie skapnęła się, że tutaj jest ptak. Czy wy się skapnęliście, że tutaj jest ptak? Napiszcie w komentarzach. Ała, to jest też zrobione w dobrym momencie. To znaczy, to jest moment, kiedy on już leży na ziemi i tylko teraz czeka, aż rower go dotłumi tam do ziemi. No, to jest chwilę przed tragedią, a to jest pies, który się pośliznął na lodzie i leci teraz plecami. Oła! Nie dość, że upadł na głowę, nie wiem jak, to jeszcze został dowalony kolanem. I to jeszcze nie takiej lekkiej dziewczyny. O, o nie, o Nie, o nie, o nie. To jest chyba najgorsze, kiedy podniesiecie do góry jakby ten i wam koło odpadnie, no bo co w takim przypadku jakby zrobić? <laughs> O, to jest zwierzak kradnący jedzenie. Wszyscy są poruszeni, ale ten mały się cieszy. O nie, został zaatakowany przez ptaki. Ciekawe, co im zrobił. Może miał jedzenie w ręku. Kiedy chcecie sfotografować jednego ptaka pijącego wodę, a drugi przelatuje wam prosto przed monitorem. Przynajmniej aparatem. O kurczę, to wygląda poważnie, ale z drugiej strony fajnie. Tutaj się szykowały chyba jakieś wyczyny kaskaderskie, ale zdali sobie chyba sprawę za późno, że jak atletami to oni nie są. A tutaj niby wszystko wygląda spoko, ale czy ktoś z was zauważył to, że akurat w tym momencie robienia zdjęcia siadł tutaj jeszcze motyl? Na początku nie mogłem go ogarnąć, szczerze mówiąc nie wiedziałem, o co chodzi, dopóki nie przeczytałem opisu. Bardzo nisko lecące samoloty. Wow, nie wiem, po co leciały tak nisko, ale jest to jakieś bardzo stare zdjęcie. To jest wiewiórka kradnąca jedzenie dla ptaków, podejrzewam, bo no nie wiem, jakby to takie coś je, ale to jest raczej na pewno jedzenie. Ała, to wygląda źle. To wygląda jak dużo ran, które się będą długo, długo goić. O nie, już wiecie, co się stało dalej, prawda? Tak samo tutaj. <laughs> To jest to samo. Ona jest zadowolona, ale on już wie, co się dzieje. Ta jego mina mnie rozwala, sorry. A tutaj co się stało? Dlaczego ktoś rzucił termosem? Aha, nie. Oni go chyba układali jeden na drugim. E, taki tam typ łapiący rybę rękami, standardzik. Taki tam typ uciekający przed bykiem. Co jest pięć? Moment przed tym, zanim poszedł do szpitala. No, mam nadzieję, że nie. Co się dzieje na tym zdjęciu? No nie wiem, trudno mi w sumie powiedzieć, o co tutaj chodzi. Widzę tylko, że jedna z tych osób jakby ona jest przerażona. Ona się cieszy, ona śmia do kamery, a ta patrzy z zadziwieniem. Okej. A co się tu stało? Jak do tego doszło i o co chodzi w ogóle? Nie wiem, czy co jest? Jak, jak to ona spadła? Ale skąd spadła? No ten to widzę, że spada do wody na przykład. Ten to już wiadomo, gdzie spadnie. Tak walnęli mocno zdrowie, że aż w sumie nie zostało nic do picia. No trudno. Najdroższy to as w ich życiu w takim razie. To zdjęcie jest naprawdę mega dziwne, bo to jest waleń, który otwiera paszczę, do której wlatuje chyba mu foka. Ale co się stanie dalej z tą foką? No podejrzewam, że zostanie wypluta. Jakby nie chciałbym być na jej miejscu, bo pomimo tego, że ja wiem, że walenie jedzą plankton, przynajmniej no walenie, sorry, może nie walenie, ale wieloryby. Wieloryby jedzą plankton, to ja wiem, bo zanim to pisaliście, tak jakbym nie wiedział. Więc no ciekawe, czy on po prostu wypluje, czy co? O nie, jaszczurka wkradła się w kadr. Dziecko przewracające tort na stole, wszystko spoko. A to jakby wiadomo, jak się skończy. Tak samo to, no nie no, w sumie to nie wiem, jak się skończy, bo opcje są dwie. Albo ta ryba mu wypadła i jakby podniósł ją jeszcze raz, albo wróciła do wody. Która opcja jest bardziej prawdopodobna? Napiszcie w komentarzach. A ja dzisiaj wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się już jutro o dziesiątej trzydzieści w kolejnym filmie na moim kanale. Więc trzymajcie się, na razie, no i pa pa!